Kamera idzie? Możemy działać. Cześć, nazywam się Igo i chciałbym Was zaprosić do obejrzenia filmu pod tytułem Szybcy i Śnieżni, który będzie można już zobaczyć 31 stycznia, a ja w nim mam w zasadzie dwie role. I pierwsza to jest taka, że śpiewam piosenkę otwierającą i zamykającą film, a druga jest taka, że podkładam głos jednej z głównych postaci, mojej ulubionej osobiście, nazywa się ona Zac.
I dobrze! Jeżeli chcesz wojny, to będziesz ją mieć!
A kto wie, aż rodzice przypomną sobie, że tu jestem.
<laughs> Jaram się za nim. To jest jedno z takich moich marzeń, które zawsze miałem, żeby wcielać się w inne postaci i próbować się jakoś z nimi identyfikować i pracować przede wszystkim właśnie głosem. Zac na początku przedstawia się widzowi jako negatywna postać, taka bardzo zawistna, która chce przeszkadzać innym dzieciakom, chce wygrywać, pomimo to, że wygrywa nie fair i że wręcz oszukuje w tych wyścigach.
Chcemy się ścigać, ale bez oszustw.
Więc ty zbuduj swój super hiper tor.
A ja zbuduję lepsze sanie. Super sanie. Hej, to ty. Nieźle się trzymasz jak na kogoś, kto
Przegrał. To musiało być upokorzenie.
Nic nie dzieje się bez przyczyny w naszym życiu i jeżeli małe dziecko ma w sobie dużo zawiści, to jestem pewien, że to nie jest jego wina i to nie jest coś, co on sobie wymyślił, że taki chce być. Jest tam też fragment taki, że Zac siedzi na peronie i czeka na przyjazd swoich rodziców pociągiem i oni nie przyjeżdżają. I myślę, że to przede wszystkim powinno dać do myślenia naszym widzom, przede wszystkim tym dorosłym. Chciałem wam tylko powiedzieć, żeby dbać o swoje dzieci, bo każde dziecko jest złote. Nie ma złych dzieci.
Nie jestem samotny, tylko sam. Jest różnica. Aha, to jest dalej, dobra. I teraz, by uczcić zwycięstwo, zaśpiewa dla was moja śliczna kuzynka Charlie!
W bajce pojawia się też bardzo, bardzo ważna rzecz, mianowicie coś, co towarzyszy nam właśnie od dzieciństwa po każdy dzień w naszym życiu, czyli motyw rywalizacji. Tam właśnie dzieciaki rywalizują na torze lodowym, na sankach i ten motyw rywalizacji, tak jak na początku, jest bardzo mocny, głównie pomiędzy dwoma bohaterami, Tak, bajka kończy się w bardzo, bardzo ważny sposób i ma coś ważnego do przekazania właśnie i dzieciakom, i też widzom dorosłym, że pomimo rywalizacji nadal można się przyjaźnić i nadal takie wartości w życiu jak przyjaźń, właśnie miłość, czy zrozumienie, czy chęć wybaczenia też jest bardzo, bardzo ważna i myślę, że warto o tym pamiętać.
Nie będzie już lepszego dnia.